Majówka i po majówce o to, jak kwestie bezpieczeństwa wyglądały na powiatowych drogach, pytamy kutnowską policję.
Wzmożone działania policjantów trwały 4 dni, bo od 30 kwietnia do 3 maja włącznie. I na szczęście na drogach powiatu kutnowskiego możemy powiedzieć, że było bezpiecznie. Podczas majowego długiego weekendu doszło łącznie do 9 zdarzeń drogowych i to jest aż 7 mniej niż w ubiegłym roku w tym samym czasie. Z tego aż 7 zdarzeń zostało zakwalifikowanych na kolizje drogowe, a więc te zdarzenia, które mają charakter łagodniejszy i we wszystkich zdarzeniach tylko 2 osoby zostały ranne. Ponadto policjanci zatrzymali podczas weekendu majowego 4 prawa jazdy kierującym, którzy przekroczyli prędkość powyżej 50 km na godzinę w terenie zabudowanym oraz zatrzymali jedną osobę, która kierowała pojazd mechaniczny w stanie nietrzeźwości. Na szczęście podczas tego długiego wypoczynku nie odnotowaliśmy żadnych takich rażących naruszeń, które są związane z obostrzeniami dotyczącymi epidemii.
Czy nie pojawiały się żadne zgłoszenia, interwencje dotyczące skupiania się?
Interwencje incydentalne były, ale tak jak powiedziałam, nie były to rażące naruszenia tych obostrzeń. W większości były one kończone na pouczeniu.
Czy ilość samochodów pojawiających się na powiatowych drogach była mniejsza?
No myślę, że zdecydowanie tutaj ilość zdarzeń drogowych o tym mówi. Niewątpliwie ten ruch osobowy odbywał się, ale był on zdecydowanie mniejszy, no i dzięki temu pewnie mamy tą ilość mniejszą zdarzeń drogowych w porównaniu do ubiegłego roku.
Czyli majówkę tegoroczną można uznać za bezpieczną.
Tak, myślę, że to jeśli chodzi o teren naszego powiatu kutnowskiego, możemy powiedzieć, że mieszkańcy przestrzegali obostrzeń i w miarę bezpiecznie spędzili ten weekend majowy, jeżeli chodzi o drogi powiatu kutnowskiego, zwłaszcza ze względu na to, że chociażby nie mamy żadnego zdarzenia drogowego ze skutkiem śmiertelnym.